Cześć!
Cześć!
Dzisiaj filmik ku przestrodze. Przy okazji trochę instrukcji, jak sobie poradzić, jak traficie na oszusta.
Czyli coś z innej beczki. Może to tak <laughs> ostrzegawczo.
Ostrzegawczo, a
Co robić albo czego nie robić. Na co zwrócić uwagę.
wiem, że niektóre z Was kupują na OLX-ie, kupują na Vinted. Także parę słów i moją historię <laughs> możecie zobaczyć, tak, jak 2000 poszło na spacer.
Ku przestrodze. Zamieniamy się w słuch i teraz słuchamy opowieści, historii <laughs> dawno, dawno, nie tak dawno, nie tak dawno, nie tak temu, ale rozbiega się o pieniądze i to o rzeczywiste, prawdziwe pieniądze, jak łatwo stracić.
Bardzo niedawno. <laughs> Tak, jak łatwo dać się oszukać. Zacznijmy od tego, że kupuję w internecie nie od wczoraj. Od wielu lat i w zasadzie 80% zakupów, które robię, to są zakupy przez internet. Więc myślałam, że jestem już na tyle czujna, rozgarnięta i w ogóle, że cokolwiek bym nie kupiła, to nie trafię na oszusta i nikt mnie nie oszuka. Od tego zaczęłam, a teraz o co chodzi? W maju postanowiłam kupić aparat fotograficzny. Rozmyślałyśmy o nagrywaniu, ja zaczęłam nagle się interesować fotografią, bo słuchajcie, ja mam za dużo wolnego czasu, więc musiałam sobie coś jeszcze znaleźć. To tak dla żartów, bo w ogóle nie mam czasu na nic, nawet na spanie, ale już nieważne. W każdym razie chciałam kupić aparat. Wyszukałam sobie jakiś tam fajny na Allegro i mąż mi mówi, kup sobie na OLX-ie, dwuletni będzie połowę tańszy. Tańszy, to jest słowo klucz, bardzo je lubię. Więc mówię, dobra, to wchodzę na OLX-a i faktycznie wyszukałam sobie ten model, który sobie wypatrzyłam i były te aparaty mniej więcej za połowę ceny, 70% ceny, coś takiego. Nie wchodził u mnie w grę odbiór osobisty, no bo był taki czas, jaki był i nie było możliwości, żebyśmy gdziekolwiek do kogokolwiek po ten aparat mogli pojechać. Dlatego szukałam koniecznie kogoś, kto będzie oferował wysyłkę aparatu i zależało mi bardzo na wysyłce z OLX, bo wiem, że tam jest ubezpieczenie. Także jest ubezpieczenie, zaraz Wam <laughs> więcej o nim powiem. W każdym razie wypatrzyłam sobie ten aparat, napisałam tam do pana z pytaniem o gwarancję, bo wynikało z tego, że jeszcze zostało mu tam parę miesięcy gwarancji. On mi tam grzecznie odpisał, że on ma jeszcze fakturę z Media Expert, coś takiego, tak, i on mi ją tam załączy, więc spoko, jakby co, to ja sobie tam pójdę i nie ma sprawy.
Z miejsca, w którego zakupił.
Mąż mówi, ty zapytaj się go, to weźmiemy może na firmę czy coś. Mówię, no a faktury pan wystawia? Tak, wystawiam, nie ma sprawy. Oczywiście, wystawię pani fakturę.
No to dobra, nie? Wzięłam i zamówiłam od tego człowieka. Prowadziłam z nim korespondencję zarówno przez telefon, jak i przez OLX-a. Zamówiłam ten aparat i wtedy on mi napisał SMS-a, że już przygotowuje paczkę, że dzisiaj wieczorem, jak będzie jechał po żonę do pracy, to wrzuci ten aparat do paczkomatu i powinnam go dostać jutro. No i na drugi dzień faktycznie dostaję SMS-a, że paczka jest już do odebrania w paczkomacie. Czyli pan słowny, wszystko ekstra. Jechałam rano do pracy i mówię sobie, akurat jak będę wracać, to go sobie odbiorę. No i przyjeżdżam pod paczkomat, wpisuję ten kod, odbieram paczkę. No i tam jest taka paczka podłużna. No nie wiem, założyłam, że być może no nie miał w co zapakować, tak i nie zapakował w oryginalne opakowanie aparatu. Natomiast paczka już taka była trochę zastanawiająca, ale słuchajcie, człowiek, który ma za dużo na głowie, to czasami na takie rzeczy nie zwróci uwagi, a warto. I od razu Wam powiem w tym miejscu, że jeżeli bierzecie i wyciągacie jakąkolwiek paczkę z paczkomatu i cokolwiek Wam się wydaje nie okej, to nie zamykajcie skrytki. Tam jest taka opcja, jak zgłoś reklamację czy zgłoś uwagi i sobie musicie to wtedy kliknąć i wtedy taką paczkę możecie wsadzić z powrotem do paczkomatu i ona wróci do nadawcy. Nie będzie tego kłopotu, że na przykład dostaniecie coś uszkodzonego, a Wam powie sprzedawca, że to Wy uszkodziliście, a nie zostało uszkodzone w transporcie.
Tak, bo dokonało się odbioru tej paczki, prawda?
Tak. Także tutaj, tak, tam się pokazuje nawet tą paczkę.
Kamery są, wszystko jest, bo to są obiekty.
Ja tu mam telefon, bo mam ściągawkę. <laughs> Tam się pokazuje tą paczkę, właśnie w jakim ona jest stanie. Także tutaj uwaga już dla Was pierwsza. Jeżeli cokolwiek odbieracie, już abstrahując od tego, czy to jest na Vinted, OLX i tak dalej, i tak dalej, ale paczka Wam się nie podoba, to można od razu zgłosić tą reklamację, tylko nie zamykajcie skrytki, nie klikajcie kończymy na dziś. W każdym razie ja to zrobiłam. Po prostu zamknęłam tą skrytkę, napisałam kończymy, kliknęłam kończymy na dziś i zabrałam swój wymarzony aparat do domu. Aparat kosztował <laughs> 2000 zł plus wysyłka bodajże 9,80, coś takiego. Ja przyjechałam do domu i rozpakowuję ten wspaniały aparat, czyli jakąś starą antenę do telewizora.
Aparat.
Nie wiem, czy to była antena. To było dziwne coś. W każdym razie nie aparat. Założyłam więc, bo widziałam, że pan miał jeszcze inne aukcje, że prawdopodobnie się pomylił i wysłał paczki na odwrót, bo i tutaj też ważna uwaga dla Was, jak rozpakowujecie paczkę, to nie uszkodźcie etykiety, czyli te adresówki, która tam jest.
Pamiętajcie, żeby to było całe, żeby tego gdzieś nie przecinać, bo wiem, że niektórzy to przecinają, targają.
Uszkodziłaś?
Nie uszkodziłam. Także tu jest uwaga dla Was, bo potem będzie Wam to potrzebne. Także na etykiecie był numer telefonu, nazwisko tego pana, jakiś tam adres, e-mail i ja zadzwoniłam sobie na ten numer z etykiety, no ale nikt nie odbierał. Zadzwoniłam więc na numer telefonu, z którego ten pan do mnie pisał SMS-y, ale nikt nie odbierał. Zadzwonił też mój mąż ze swojego numeru, ale sytuacja, jak się domyślacie, taka sama, nikt nie odbiera. Weszłam więc na OLX i postanowiłam, że przez OLX-a temu panu napiszę wiadomość. Wyobraźcie sobie moją minę, gdy zobaczyłam, że adres e-mail został usunięty z OLX.
Mhm.
Nie masz opcji skontaktowania się z panem, ponieważ pan nie odbiera telefonu ani jednego, ani drugiego i usunął swój adres z OLX, nie da się z nim skontaktować, natomiast historia rozmowy jest wciąż dostępna. I wtedy już wiedziałam na 100%, że jest to kant.
To jest oszust.
W związku z tym, jak się domyślacie, zaczęłam szybko szukać <laughs> jakiejś pomocy i zerknęłam sobie do OLX-a, do tego działu z pomocą. Mogę Wam tam wysłać link, gdzie dokładnie jest opisana procedura. W każdym razie wygląda to tak, że paczki, macie jakąkolwiek gwarancję, jakiekolwiek ubezpieczenie, jak macie wysyłkę z OLX i zapłacicie przez PayU. Jeżeli tak.
Czyli to zrobiłaś prawidłowo, dzięki tylko temu.
Jeżeli będzie jakaś wysyłka, nie wiem, pocztą czy coś, wiecie, nie za pośrednictwem OLX, wtedy te przesyłki nie są ubezpieczone.
I tu jest właśnie czerwona lampka.
Tak.
Płacicie w taki sam sposób, jak to przedstawiła Monia, żeby być ubezpieczone w jakiś tam sposób.
Tak. Zerknijcie sobie właśnie na ten link, na to ubezpieczenie, jeżeli często kupujecie, jak kupować, żeby potem nie zostać na lodzie. W każdym razie uprzedzam Was również, że ubezpieczenie obowiązuje do kwoty 3000 zł.
Czyli te wszystkie powyżej kwoty, a są też takie rzeczy, które kupujemy, to może warto wtedy osobiście gdzieś płacić, żebyście też na to zwrócili sobie uwagę, bo to
Miałam szczęście. Tak, dostajecie tylko 3 zwroty. Tak. Zdecydowanie osobiście. Natomiast pierwszą radą, jaką dostaniecie od OLX-a, jest proszę się porozumieć ze sprzedawcą i spróbować się z nim dogadać.
no to jak się dogadać, jak tutaj nic nie masz, nie?
Bardzo fajna rada, super rada, ale nie mam kontaktu z panem sprzedawcą. Co robimy więc następnie? Idziecie sobie na policję. Tylko to jest procedura, kiedy macie ubezpieczenie. Jak nie macie ubezpieczenia, to zaraz zobaczycie, co policja zrobiła w tym temacie, bo dochodzenie jest już zamknięte.
No to generalnie jest wtedy niewesoło. W każdym razie poszłam na policję, wydrukowałam sobie te wszystkie SMS-y z panem, wszystkie maile, zrobiłam sobie zdjęcie tej etykiety i to było ważne i to chciała policja i chyba OLX też chciał tą etykietę, z czego pamiętam, dlatego tak uczulam, żebyście jej nie zniszczyli. Wydrukowałam sobie to zdjęcie, załączyłam, tak jak mówiłam, rozmowy i nawet wzięłam ze sobą tą nieszczęsną antenę. I poszłam.
Teraz to jest śmieszne, ale to wcale śmieszne nie jest.
<laughs> Tak, to jest śmieszne, no ale wiecie jak jest.
Nie, to nie jest śmieszne, to jest tragiczne.
Jakby to było 2 złote, to bym się pewnie śmiała.
Ale to nie, bo to chodzi w ogóle o samo zamierzenie, że no to jest takie nieważne już nawet w tej chwili, bo to 2000 to jest bardzo dużo, czy ponad 2, czy 3, czy nawet 5, czy nawet 20 zł, no bo dlaczego ma cię ktoś oszukać, nie?
Sam fakt, że ktoś z Was oszukał. Samo tak. Tak, no to poczucie, kiedy myślisz, że jesteś taka bezpieczna, a jednak nie jesteś. W każdym razie poszłam na tą policję i tam zostałam uświadomiona, że takich spraw to oni mają tyle.
Tak.
Co chwilę ktoś przychodzi, oszukany na to, siamto i owamto.
Oszukany.
Także uważajcie, bo jest to proceder bardzo popularny i naprawdę jest nieciekawy. Spędziłam godzinę na policji, opisując całą tą historię, właśnie co kupiłam, jak kupiłam, musicie wiedzieć za ile. Wydrukowałam sobie też potwierdzenie wpłaty do PayU i czy przelewy 24 nie zwrócą Wam tej kwoty, to też musicie o tym wiedzieć. Natomiast tą całą procedurę musicie wykonać dosyć szybko, bo OLX tylko przez 30 dni, tam było chyba 30 dni, przechowuje w archiwach to ogłoszenie. Więc ja je sobie też tam wydrukowałam na policję i musicie mieć tą notatkę, musicie mieć numer sprawy, którą założyła policja i dopiero wtedy możecie złożyć reklamację do OLX-a. Nie wiem, jak to jest w wypadku, jeżeli coś kosztowało mniej niż 400 zł, bo tam chyba od 400 zł jest ścigane, że tak powiem, a do 400 jest jakaś niska szkodliwość czynu czy coś takiego. Więc uważajcie, bo nieznajomość prawa szkodzi i warto tutaj, jeżeli robicie takie transakcje gdzieś częściej, warto naprawdę się zorientować, żeby się potem nie zdziwić.
Czyli mogą sobie działać.
Natomiast zgłosiłam sprawę na policję i z takim już tam świsteczkiem, że sprawa jest zgłoszona, wysłałam maila do OLX-a. I teraz pomyślicie, ach, pewnie tam pisze takie czerwone litery wielkie, tu zgłoś. Nigdzie nie piszę, nie wiedziałam w ogóle, gdzie to wysłać. Więc wysłałam na maila, który był podany po prostu przy pomocy. Tam był jakiś mail ogólny, nie pisało, bo Piszę tam w regulaminie, że za pomocą formularza zgłoś reklamację, ale nie było formularza, nie było adresu e-mail.
Wszystko ukryte.
Bardzo przyznam Wam, że bardzo ciężko było to znaleźć.
Nieczytelne.
I ja wysyłając tą reklamację, podając te dane, które tam były przez OLX wymagane, a jest w tym naprawdę dużo takich danych typu PESEL i tak dalej, numer konta bankowego, niepewnych, no to się zastanawiałam, czy dobrze też robię. No ale ostatecznie powiem Wam, że wysłałam ten komplet tak, jak oni chcieli. Oni tam, pamiętam właśnie, że tą numer aukcji trzeba było podać i po 3 dniach ta kwota razem z wysyłką wróciła na moje konto. Także jak widzicie, sprawa się zakończyła dobrze i poszło to całkiem sprawnie. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że wybrałam tą formę płatności i wybrałam tą formę wysyłki. Dlatego uczulam Was tak,
Ku przestrodze, no jest to na pewno cenna informacja dla tych, które często kupują na takich platformach. Natomiast do Was pytania. W komentarzach dajcie znać, czy Wam się takie coś trafiło, jak Wasze sprawy się potoczyły, czy miałyście takie sytuacje, bo i z Allegro też miałam takie sytuacje, że faktycznie no niestety trzeba uważać, nawet jeżeli ktoś jest z Waszej miejscowości, to nie dać się na to naciąć, bo niestety oszuści są wszędzie. Taka jest prawda. A internet naprawdę jest jak gdyby dobrym miejscem do tego,
żeby oszukiwać.
żeby oszukiwać, żeby działać w taki sposób, jak ktoś się kupuje, sprzedaje albo sprzedaje,
Albo sprzedaję, właśnie. Tu jest też wielki temat, wbijcie sobie.
więc na to trzeba na pewno zwrócić uwagę. Was prosimy o to, żebyście dały znać, czy miałyście taką sytuację, czy nie, czy w innym miejscu, czy no bo wiecie co, no różnie też bywa. My też kupujemy przez internet różne rzeczy i z różnych marek, i z różnych firm. No i też nieraz człowiek się zastanawia, nie? Bo pierwotnie.
Nawet z popularnych marek bywało, że po prostu już się zastanawiałyśmy, czy będzie zwrot, czy nie będzie zwrotu.
No nieraz faktycznie co będzie. Tak, bo nieraz naprawdę to było tak, że no, ja nieraz widziałam, jak dzwoniłyśmy czy coś na reklamację, a oni, że paczka nie doszła, a jednak doszła, ale jednak nie było pewno, no więc to takie były naprawdę dziwne, dziwne sytuacje.
Doszła, a potem nie doszła, także...
No nie mamy tego, człowiek nie ma tego nieraz jak dokumentować,
Tak, tak. Czasami jest naprawdę.
ale dajcie znać, no bo człowiek uczy się przez całe życie, no i niestety my też.
Ja tutaj mam takie parę, krótko te streszczenie tych porad. Zresztą jeżeli chcecie, ja Wam też Tutaj pod filmem to wszystko wypiszę. Pamiętajcie, bądźcie czujni. 2. Skontaktujcie się ze sprzedawcą przed zakupem, zanim coś kupicie, bo może już wtedy się zorientujecie, że coś jest nie tak. Przy droższych rzeczach bierzcie odbiór osobisty, tylko i wyłącznie, to Wam polecam i nie jedźcie sami. Nie jedźcie same, bo nie wiadomo, kto tam jest, po co tam jest i z czym tam czeka.
Tak? Nie, bo to też jest
Na przykład myśmy sprzedawali niedawno wózek dziecięcy i była pani w ciąży z takim brzuchem i przyjechała sama. Znaczy wiecie, no my nie jesteśmy tutaj zagrożeniem dla niej, ale myślę sobie, że jeszcze przyjechała drogim samochodem i myślę sobie, że to nie było zbyt mądre, krótko mówiąc, bo naprawdę nie wiecie, kto jest po drugiej stronie.
szok. Ale...
Jeśli kupujecie z wysyłką, to z OLX i płatność PayU czy przelewy 24. Pamiętajcie, że ubezpieczenie jest do 3000. Jeżeli odbieracie paczkę i coś jest nie tak, to od razu zgłoście reklamację w paczkomacie. Zgłoście sprawę na policję, a na spotkanie weźcie te wszystkie przygotowane dokumenty i to zróbcie niezwłocznie, najlepiej od razu. Potwierdzenie wszczęcia postępowania oraz dokumenty wysyłacie do OLX-a. Pamiętajcie, macie 30 dni. Dlatego trzeba to zrobić naprawdę jak najszybciej, bo czasami policja, na przykład ja tak miałam, że trzeba się było umówić na termin, więc musiałam tam czekać ze 2-3 dni, potem mogą to odwołać, przełożyć, a wiecie, no jeżeli chodzi o to całe postępowanie, to dostałam ostatnio list z policji, że to postępowanie zostało umorzone, bo nie są pana w stanie złapać.
No i też nie od razu. Czyli facet zyskał pieniądze. Złapać. No.
Dlatego gdyby nie to ubezpieczenie, to bym pieniędzy nie odzyskała, a popatrzmy na to obiektywnie, nawet jeżeli by złapali tego pana, to naprawdę myślicie, żebym odzyskała te pieniądze?
Wątpię.
Przecież on już ich nie ma, więc generalnie ja ich nie odzyskam. Dlatego no, takie sprawy trzeba traktować naprawdę poważnie i policja nas tutaj no, nie jest w stanie w 100% ochronić.
Nie.
I pamiętajcie też o tym.
A teraz widzimy się, zakończając naszą dzisiaj poważną rozmowę, która zakończyła się pozytywnie dla Moni i myślę, że i dla wielu z Was pewnie miały się sytuacje, no może, być może też się tak zakończyły. Gorzej jak się źle zakończyły, no to faktycznie to piszcie, bo też na to zwrócimy uwagę.
Ale też piszcie, jakie macie porady i spostrzeżenia.
Natomiast zawsze widzimy się we wtorki i piątki.
O 18.
Ale patrzcie się, jak zwracam uwagę na ten piątek, <laughs> żeby nie machnąć się. I od czasu do czasu w niedzielę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.